Siema, tutaj Władca Śmierci, największy kozak na polskim YouTubie. W tym odcinku powkurwiamy sąsiada skurwysyna, którego nienawidzę. Jest godzina czwarta w nocy i nie będzie spania. Oj no no no, budzimy się sąsiad. Budzimy się, a jeszcze mamy dzisiaj do tego sobotę. To się nie wyśpi chuj. No. Zaczynamy. Macie tutaj, że godzina jest czwarta. I jedziemy. Sąsiad chuju! Sąsiad! Sąsiad chuju! Wypierdalaj do roboty! W sobotę! A teraz włączymy alarm bombowy, żeby gnoja, gnoja budzić. <laughs> Poczekajcie. Lecimy. Sąsiad, ruskie atakują, stawaj! Niemcy atakują, sąsiad, stawaj, pobudka! Subskrybujcie, lajkujcie!